Witam i pozdrawiam Londyn, szczególnie Sławka. Sławek zapragnął lotować z Francji przez kanał La Manche, a więc tam trzeba mieć dobre gołębie, klasowe gołębie, które poradzą sobie w tych trudnych warunkach lotowych, szczególnie wiatr, deszcz, zimno. Grupa wyżymaczy Ryszarda, gołębi wręcz doskonałych. Na marginesie mówiąc, dzisiaj gołębie młode startują z Wyszkowa 500 km. Lot będzie trudny, wiatr niezbyt sprzyjający, no i temperatura, ale za to niebo błękitne. Czyli gołębie Ryszarda nie boją się humoru prezesa, konwojenta, lecą prosto do domu. Start 8:30. Wykazały się kapitalnym przygotowaniem i jak świadkowie odlotu twierdzą, poszły prosto w kierunek. A więc Sławek, dla Ciebie kadra i kilka wzorcowych gołębi. A więc linia wyżymaczy Ryszarda z domieszką Jana Ardena 1566, typowy przedstawiciel na loty ponad 1000 km, tak więc Londyn, Barcelona jak najbardziej wskazany. I kolejny przedstawiciel tej doskonałej linii gołębi, które nie boją się lotów trudnych, lotów ciężkich. One kapitalnie zdają egzamin. I tu kolejny przedstawiciel tych doskonałych gołębi. <laughs> To jest to. A więc już tutaj mamy grupkę, do nich kolejnego. No widzę ring na lewej nóżce, czyli dla siebie go zachowałem. Ale cóż się nie robi dla przyjaciół, by ta sława szerzyła się jak ogień po świecie, czyli wyżymacze Ryszarda, gołębie zdolne pokonywać najtrudniejsze odległości. No, coś ekstra deluxe. Ja się znam na tych gołębiach. Opierzone nóżki, czyli ten właściwy Arden. <laughs> I to będzie samiczka. No, cudo nad cudami widzę. Dobrze, chodź tutaj. No coś z tych klasycznych wyżymaczy, to jeszcze młodziutkie, ale wysyłka, kurier podjedzie w piątek, czyli za tydzień one zdołają troszkę podrosnąć, czyli ty chodź tutaj, chłopczysiu, i ty chodź samisia, wyżymaczy, gnieździaki. 6 zamówił Sławek, ja mu dorzucę jednego gratis, akurat tego. No, to będzie w rezerwie. A jak te dorosłe wyglądają? No chodź tutaj, zobaczymy ciebie, żeby Sławek miał porównanie. Jednego z rodziców obejrzymy.
13,51. No to jest creme de la creme, czyli to wszystko, co można oczekiwać od typowego sportowego gołębia na długich dystansach. I jeszcze jednego obejrzymy tutaj pakera. No chodź, nie bój się, nie bój się. Czyli tutaj <laughs> no takich gołębi to tutaj się nie spotyka, ale to jest linia Jorita Jana Telena. Te ciemne gołębie w locie z Barcelony dokonały rewelacji. A więc tutaj idź do swojej samiczki i popatrzmy z bliska, jak te gołębie wyglądają dla Sławka. A ja już lekko się egzaltuję, ponieważ przylot gołębi no w granicach 17, 18, 19. A więc Sławek, na przyszły tydzień te gołąbki, byś takie oto pucharki zdobywał. Mój ciemny maraton 53 razy uczestniczył już jako młódek Suwałki 650 km. To jest jego rodzinka. Dla kibiców dzisiejszego lotu wspaniały bukiet ogrodowych kwiatów. No i spójrzmy z bliska, jak wyglądają czempiony do Londynu nad Tamizę, by tam sławić polskie barwy. A więc kadra ciemnych. A ten ciemny, no jest Jan Van de Wegen, no typowy, te gołębie są identyczne. I to kolejna grupka tych wspaniałych gołębi, no to jest to, to są zamiatacze kilometrów. Ta cena, no dwa wyżymacze i ten z opierzonymi nóżkami. No tutaj pokrój czempiona. Kolejny, no doskonała wręcz parka. No, cudo nad cudami. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik. Jeszcze raz, Andrzej, czyli o której wypuściłeś i jak